Widzowie, wyłączył się odcinek, to jest druga część. I teraz gramy <clears throat> z widzami. Akurat pisałem do niektórych i se dołączyli. To fajnie, że dołączyli. Oby nie było tego laga, co w poprzednim odcinku. Bo nie chcę tego laga, naprawdę. To jest najgorsze, co mogło być po prostu. Serio. Ale cóż, zobaczymy, jaka mapka będzie teraz. No i pięknie, Block Dash, SA. Dobra, są ludzie zwyczajni. Może będzie fajna gra, Stumble Guys. Ale widzę, że tutaj są. Są widzowie, są. Proszę na mnie nie używać żadnych emotek. Ej, mam lagi. Ale mnie ta ręka boli. Kurde, nie udało się jeszcze. Dobra, tu wskakuję. Tu. Tu boom. Dobra, boty, odsuńcie się, bo jesteście tak słabi. O. O nie. Dobra. No i już przeszliśmy wszyscy. Ej, czy w ogóle przeszli widzowie? Widzowie. Przeszliście? Nie. Widzowie, odpadliście. Czemu? Czemu wy to zrobiliście? Na Block Dashu to jest przecież łatwa mapa. Co wy zrobiliście? No ale cóż. Dobra, zobaczymy, jaka teraz będzie mapka. Uwaga. No i mamy Bombardment. Nie no, myślę, że to będzie na hita. Na hita myślę, że przejdę tą mapkę. Oczywiście jak mnie żadna bomba nie walnie. No nie. Próbujemy tu kogoś. Kurde, chciałem tu. Mogę sobie wziąć do ekwipunku ten emotkę puncha, to bicie. O nie. To bym ich tutaj szybciej zwalał, ale dobra, już 7 osób, no to łatwo z nimi. Wy to widzieliście? Wywaliło mnie po prostu z rundy, no. Ej, nie. Widzowie, to jest na tyle z odcinka. To jest druga część w ogóle tego odcinka. To jest taka jakby tamta część, tylko że na innym odcinku. Ale powinno za niedługo wpaść odcinek powinien z anarchii, bo zaraz będę nagrywał. Już chyba trzeci odcinek dzisiaj, no bo ten to jest drugi i będzie trzeci. No to widzimy się już na anarchii.